Co się dzieje, oszaleję, nieba w sercu mam. Jak mam uwierzyć w to szczęście, nie wiem sam.
Uścisk weź mnie w tańcu, nieś mnie, mów coś albo nie. Tylko bądź przy mnie i tylko kochaj mnie. W rytm walczyka
W rytm walczyka serce śpiewa, kochaj mnie. Bez miłości świat nic nie wart, kochaj mnie. Każda krwi kropelka we mnie ciebie chce, więc weź mą miłość i wzajemnie
kochaj mnie. Jak przyjemnie szumią we mnie krew i walczyk ten. Chyba to wszystko nieprawda, piękny sen.
Chciałbym skakać, chciałbym płakać, urżnąć bym się chciał. Asia jest moją, słyszycie, co za szał.
W rytm walczyka
Serce śpiewa, kochaj mnie.
Bez miłości
świat nic nie wart, kochaj
mnie. Każda krwi
kropelka we mnie ciebie chce, więc weź mą miłość i wzajemnie
kochaj mnie.
Żegnamy się w szampańskiej atmosferze w wykonaniu najgorętszego duetu operetkowego w Polsce. Ja, korzystając z okazji, chciałbym wam życzyć dużo zdrowia, szczęścia, a przede wszystkim miłości. I nie zapomnijcie w przyszłym roku o Niedzielnym Fajerze i innych programach Telewizji Katowice. Do siego roku, trzymcie się!
Serce śpiewa, kochaj mnie.
Bez miłości
świat nic nie wart, kochaj mnie. Każda krwi kropelka we mnie ciebie chce, więc weź mą miłość i wzajemnie kochaj mnie.